Jeszcze lipiec się nie zaczął, a okienko trwa w najlepsze i naprawdę robi się ciekawe. I co? I tak mniej więcej podsumuję to, co mniej więcej pamiętam z pamięci, co się stało z transferów. No i opowiem Wam trochę o tym. Dzisiaj mamy 23 czerwca. Mniej więcej takie najważniejsze rzeczy, które się wydarzyły w przeciągu ostatnich kilku dni. A przede wszystkim wydaje mi się, że najważniejszy transfer do tej pory to był Darwin Núñez do Liverpoolu. Wydaje mi się, że ten transfer no to będzie taka po raz kolejny w Premier League będzie rywalizacja City Liverpool. Jak wiadomo, no przed sezonem wiadomo było, że jeszcze przed okienkiem wiadomo było, że Haaland przyjdzie do City, więc żeby Liverpool nie był gorszy, sprowadził drugiego super młodego strzelca i padło na Nuneza, za którego zapłacili 100 milionów euro. Także no dobry ruch, Derek, zobaczymy, jak sobie Darwin poradzi w Premier League. A z Liverpoolu do Bayernu odszedł już Sadio Mane. To było już powiedziane, że Senegalczyk jest ciekawy transfer Bayernu. Co do tego doszło, 32 miliony. Bardzo ciekawy ruch Bawarczyków. No i na pewno ciekawie. Z takich mniejszych ruchów bardzo ciekawy ruch wykonał Götze, wrócił do Bundesligi, konkretnie do Eintrachtu Frankfurt z PSV Eindhoven. No, to nie jest to piłkarz doświadczony, który pomoże Eintrachtowi w rozgrywkach europejskich, takich jak Liga Mistrzów. I pod tym względem ten transfer mi się podoba, 4 miliony chyba za niego zapłacili, także spoko. I bohater zwycięstwa Lille w lidze francuskiej rok temu był jak Burak Yilmaz odszedł do Holandii, do Fortuny Sittard i to jest ciekawostka, bo podpisał 5-letni kontrakt, z czego 2 lata jako piłkarz i 3 lata od następnego to będzie już jako trener. Także no naprawdę, naprawdę ciekawy, ciekawy ruch. No i tak mniej więcej wyglądało to. Z takich innych rzeczy, no to doszło do najbardziej kontrowersyjnego transferu chyba Polaka w tym roku, czyli Rybus z Lokomotivu do Spartaka. Nie wiem, co można więcej o tym mówić. Z innych rzeczy to Radomiak wypożyczył bramkarza Liverpoolu młodego, czyli Ojrzyńskiego. Naprawdę ciekawie się zapowiada. Beniaminkowie się wzmacniają, dużo transferów ciekawych zarówno ze strony Widzewa, Miedzi Legnica, jak i Korony.
Koronie przede wszystkim wydaje mi się, że Adam Deja z Arki i zostanie Bartka Śpiączki w Ekstraklasie po tym jak spadł z Górnikiem Łęczna został w Koronie, więc zobaczę, może nawet do niego napiszę list po podpis. Chociaż zobaczymy. A w sumie do tej pory tak większych rzeczy nie było, ale no przede wszystkim dużo się dzieje. Codziennie dużo się dzieje nowych rzeczy. Legia też się bardzo ciekawie wzmacnia, przede wszystkim poza tym, że kupili Kramera, tego słoweńskiego napastnika sprowadzili też za darmo wczoraj Roberta Picha. Przepraszam. Za darmo Roberta Picha sprowadzili. Oprócz tego Dominik Hładun do Zagłębia. Z Zagłębia jako nowy bramkarz. Wydaje mi się, że to jest taka opcja naprawdę solidna. Zwłaszcza, że no, ten Austriak Robert Schell już odszedł z Legii, trochę mnie to boli, bo myślałem, że chociaż na jeden sezon zostanie, niestety transfer na pół roku i odchodzi, ale no cóż, tak to wyszło. Także wydaje mi się, że na razie solidnie. Koszta Runjaić, robiąc transfery, nie szaleje. Solidni zawodnicy z Ekstraklasy plus Kramer. Nie wiem, czemu tak chce mi się jebać. Ale dobra. Z takich rzeczy do... W sumie Tchouaméni jeszcze został już oficjalnie zaprezentowany przez Real Madryt. Wydaje mi się, że dobry ruch królewskich, naprawdę. Wydaje mi się, że duet Camavinga-Tchouaméni w środku pola będzie robił robotę. Z takich rzeczy jeszcze ciekawszych to w sumie co City jeszcze nikogo, City oprócz Haalanda nikogo nie kupiło i tego z River Plate młodego Argentyńczyka. Zagłębie się wzmocniło, z Zagłębia wrócił Arek Woźniak i Jarek Jach. Nie jest to może jakaś ciekawa informacja, ale mam plan napisać list zbiorczy do tych dwóch. Ja tylko na razie czekam, aż się potwierdzi Jach, bo na razie wiadomo, że wraca, bo kontrakt mu się kończy z Crystal Palace swoją drogą. Jach to jest chyba najbardziej, wydaje mi się, zniszczony transfer Polaka za granicę do tej pory. A w sumie jeszcze z polskich piłkarzy, no to Jacek Góralski trafił do Bochum. Będzie grał w Bundeslidze, zobaczymy, czy sobie poradzi tam. Chociaż ja jestem spokojny o niego, nie ma co tu się denerwować. Z ostatnich plotek to podobno Monaco kupi Minamino z Liverpool za 15 milionów euro, także sayonara. Prawdopodobnie Seba Haller trafi do BVB.
No. To już jest tylko, wydaje mi się, że kwestia czekania. Co United, wydaje mi się, że najpierw będzie starał się sprowadzić za wszelką cenę De Jonga od nas, od Barcelony, więc tutaj raczej na to bym, na inne transfery na razie bym nie czekał, chyba że Antony zostanie dogadany, jeżeli chodzi o United. Arsenal też się wzmacnia, kupili Fabio Vieira z Porto. PSG też podpisał jednego Portugalczyka, Vitinho bodajże. Chociaż jeszcze nie pamiętam, czy on został zaprezentowany, ale to są tylko takie spekulacje. Ogólnie bardzo ładnie się wzmacniają kluby. Przede wszystkim Zagłębie się ładnie wzmacniało, bo oprócz dwójki Woźniak Jach wrócił jeszcze Damian Bohar do nich. Lech wiadomo, że będzie nowego trenera, ale na razie chyba nic nowego nie będzie. Na razie tylko ten 22-latek z Ligi Portugalskiej. Wisła się ładnie wzmacnia po spadku. Znaczy, wydaje mi się, że ładnie, bo na razie sprowadzają po prostu dobre nazwiska, takie jak Michał Żyro, były legionista i zawodnik, któremu nie wyszło troszeczkę w Wolverhampton. Igor Wasicki, który był w jednej z trójce z Napoli i po prostu był tam wypożyczany do różnych klubów polskich. Teraz już na stałe jest w Polsce. Naprawdę wygląda to dobrze. Wydaje mi się, że Wisła, jeżeli nie stanie się nic głupiego, to piłkarsko mogą powalczyć o awans. Nawet z pierwszego miejsca. Schalke się wzmacnia w miarę na nowy sezon Bundesligi. Bayern dokonuje transferów, ale to już słyszeliście o Mane, Gravenberch i Mazraoui byli potwierdzeni już wcześniej. Co? Ja czekam jako kibic Barcelony na po prostu potwierdzenie Kessiego i Christensena jeszcze, bo jeszcze nie było potwierdzone, a powinno już być. I co? No i zobaczymy, czy Lewy odejdzie. Sorry. Czy Lewy odejdzie, czy naprawdę zostanie w tej Bawarii, bo wydaje mi się, że na ten moment jestem prawie w 100% przekonany, że Lewy zostanie w Bayernie. Wydaje mi się, że... Sorry, telefon ważny. Także co? Tak jak mówiłem, raczej Lewy zostanie w Bayernie na 100% nowy sezon.
Z tą Barceloną wydaje mi się, że to będzie tak, jak rok temu było Harry Kane City, że było, nagle się okazało, że dupa z tego będzie i został Harry Kane w totkach. Więc myślę, że będzie podobnie tutaj. I po prostu za rok, jak się tu skończy lewemu kontrakt, to po prostu podpisze go jakieś PSG albo coś w tym stylu. I tyle. To jest chyba tyle, co miałem do powiedzenia w tym filmiku. Trzymajcie się. Cześć.